Brzozowska firma ALTA to jedno z najlepiej rozwijających się przedsiębiorstw w naszym regionie. Kilka miesięcy temu zostały uruchomione magazyny w Haczowie. Sieć delikatesów liczy kilkanaście sklepów. Wkrótce powstaną dwie następne placówki. Pierwsza z nich w przyszłym roku zostanie otwarta w Jedliczu. Obecnie trwa budowa delikatesów w Starej Wsi. Znajdzie w nich zatrudnienie ponad 20 osób.
W Starej Wsi powstaje nowa inwestycja. Jest to sklep, który należeć będzie do sieci ALTA. Powierzchnia jego będzie 800 metrów. Planujemy w nim zatrudnić 20, około 5-6 osób. Planowane otwarcie jest na miesiące wiosenne przyszłego roku. Zbliżający się okres przedświąteczny to dla nas czas intensywnej pracy. Przygotowaliśmy dla Państwa bardzo dużo atrakcyjnych ofert. Są dostępne we wszystkich naszych sklepach, rozrzucone tutaj na terenie powiatu brzozowskiego, jak i sanockiego, i tam dalej w Bieszczady. Sklepów jest obecnie 12. Zapraszamy. Wszędzie są atrakcyjne, świąteczne, specjalne ceny dla Państwa.
Bogata oferta sprawia, że delikatesy i sklepy ALTA w okresie przedświątecznym cieszą się dużym zainteresowaniem wśród klientów. Mają na nie wpływ atrakcyjne promocje potraw i artykułów niezbędnych do przygotowania świątecznego stołu.